Siemano, witajcie, z tej strony Bacio, to kolejny odcinek z Cupheada. Dawno go nie było, więc postanowiłem, żeby był. Okej, głos może być, mój mikrofon chyba też. No także gites. Chyba pierwszy raz gram w Cupheada z głosem swoim, nie? Sterowanie. Przypisz kontroler X, niech będzie. Okej, lecimy. Postaramy się widzowie pokonać diabła bez cięć, także będzie w sumie ciężko, bo nie grałem chyba z miesiąc w Cupheada. Więc to będzie giga ciężkie. Nie. Jestem ciekaw, co jakbym wcisnął tak. Nie wiem, chyba to już mówiłem, ale serio.
Here's a real high-class bout.
Dobra, w miarę pamiętam. A, dobra, dobra. Już kojarzę, już kojarzę. O, za późno. A na razie wiecie, o co chodzi. Taki samouczek trochę. Ciągle mi wchodzą do pokoju, ja normalnie nie wytrzymuję, nie? Nie wytrzymuję. Dobra. Już w miarę wiem, jak się gra. W ogóle sobie jeszcze raz to wziąłem po polsku, kiedy już kończyłem grę, nie? To jest najlepsze. Dobra. Dobra. Kurde, nie wiem, kiedy on tymi nogami leci. No nie umiem. No, nienawidzę tego ognia.
Good day for a swell battle. Now go!
O kurde, a mnie zabił ten mały gnom. No kurde, sługu się. Denerwuję to fioletowe. Skupiłem się na tym, a nie na nim. O nie, no weź. Ja chcę od czegoś prostszego zacząć. O, to może być. No, prawie bym dostał. To było close. O nie, ogień. No, ej nie, zrobiłem tak. Zawsze to jest taki zbugowany. Pod względem odbić. A za to się wszystko zgadza. No, kiedy ja mam to zrobić? Chyba nie, po drugie nie w tą stronę to robię chyba. Powinienem zrobić tak. Piłeczki mogą być. Już wykrakałem. Zawsze początek był dla mnie ciężki, jak zaczynałem z nim walczyć. A teraz czuję się, jakbym zaczynał normalnie. Dobra, jest gites majonez. No co to ma być? Dwa ataki naraz, no kurde. Nie mogę się skupić na tym, jak są dwa ataki naraz. Okej. A, dobra. Chyba teraz będzie smaczek, czy co? Tak. No, zmieniaj broń. No nie. Dobra. Nice, mamy to. No i dostałem. Ja muszę tego używać, bo ja ginę, jak tego nie używam.
No, serio musiał mnie trafić ten gnom. Kurde, zapomniałem, jak się w niego gra.
This match will get red hot.
Dobra, muszę jednak oszczędzać ulta na później. Czemu ja uniknąłem piłeczki? Czemu ja to zrobiłem?
This match will get red hot. It's on.
Dobra. No nie. Okej, wyszło mi to. No i za późno, wiedziałem o tym.
Here's a real high-class bout. It's on.
Jeden klawisz.
This match will get red hot. Here goes.
O, moje marzenie, żeby zaczynało się od piłek. Teraz smoczek, bo tej muzyczce już poznaję, no, a nie, jednak nie. <laughs> Kurde, tego nie było. Kiedy się skończy śmiać, dobra, już mam taktykę na niego. O nie! Dobra, robię to, mam to w dupie, że mam 2 HP. Nie. Nie możesz robić dwóch ataków, śmierdzielu. Nie rage'ujmy się, to jest tylko gra. No i czasem żart robisz, tak? Wow, za wcześnie to zrobiłem. Smok? Nie.
Będzie nowa faza niedługo. No i po smoku pewnie będzie, no. No tylko nie stąd, no kurde! Musiał mnie walnąć debil. Giń. Zapomniałem o dashu. No nie. Zamieniłem po całości.
This match will get red hot. Here goes. This match will get red hot. Now go!
Nie mogę strzelać przez chwilę. No nie chciałem w niego walnąć, to ma.
This match will get red hot.
Dobra, skupienie.
Now go!
Okej. No nie, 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 to jest ten gnom. Dobra. Kurde, nie wytrzymię. To jest za ciężkie.
A brawl is surely brewing. Now go!
Nie wiem, czy nie wolę mieć 4 HP do tego. Już się zastanawiam, czy to jest co innego. Przez chwilę myślałem, że to są te piłki, albo to wiecie, te takie... No, nie, to jest nie fair. On używa dwóch ataków na raz.
A brawl is surely brewing. And begin!
No, już myślałem, że za późno, na szczęście nie.
Co ja zrobiłem w tym momencie?
Here's a real high-class bout.
I teraz się skupię tylko na atakowaniu tej szmaty, kurde. Nie no, znowu się odbiłem. Czemu diabeł ma takie problemy z odbijaniem się?
Here's a real high-class bout. And begin!
Double place to jest. Na atakowanie go i kurde. Niedobry, bo mam dwa ataki na raz. Na pewno. O kurde, wykminiłem to. Okej, dobra. Nigdy nie lubię tego ostro. Dobra, teraz będę miał drugą fazę, bo zawsze jak jest druga faza, to jest ult. O nie. To jest w miarę proste. No i świetnie. Musiałem tryhardować z odbijaniem. Na 2 HP to przejdę, no raczej nie. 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 Dobra, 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 dobra. Okej, robimy to, robimy to. Okej. Bądź zły, bądź zły, bądź zły, gówniaku, no nie. Dobra. No nie. Dobra, dobra, dobra. Ptok. Wolny ptok.
A brawl is surely brewing. It's on.
Muszę mieć 3 HP, bo z dwoma sobie nie dam rady.
O czym ja mówiłem?
A great slam and then some. Here goes.
Daj mi na początek, no właśnie, osła. Bo go już opanowałem. I kulki teraz poproszę. No i gówno. Gówno z mojej prośby. Nikt mnie nie słucha nigdy.
A great slam and then some.
Daj mi kulki albo osła. Czy tam kozła. Dzięki. Teraz kulki, szmato. No też może być, no ale wolałbym co innego. Abym dostał od niego. No już drugi raz osioł, znaczy kozioł, znaczy jak mówię osioł. No teraz to ten sługus pieprzony mi przeszkodził, no.
A great slam and then some.
Trochę za wcześnie to zrobiłem, ale spoko. Już prawie bym tego nie odbił. Teraz tak sam z siebie. Nie, że się nie da. Smoka daj. O, dziękuję, papa słucha mnie. No nie, nie, tylko nie to. O, o. To się ceni, posłuchał mnie. To się nie zabił mnie ten gnój mały, fioletowy. Prawie zginął od nieuwagi. Dawaj szkieleta, please. Jest. 3 AP. We got this. Okej. Okej. No i spadłem. Na początku. Czemu w ogóle nie odbija, nie robi tych bomb? No i teraz to w ogóle spieprzyłem.
No ja nie wiem, co mam robić, jak on tego. Jak on B3. Czy mogę się w ogóle odbijać od tych fioletowych jego łez? Bo są fioletowe, a nie różowe bardziej, więc nie wiem. A mi serce waliło, no nie, no weź.
Here's a real
Ale żeby stracić 2 HP tak bezsensownie, to naprawdę trzeba się postarać. Pal gumę, nie.
Here's a real high-class bout. And begin!
No spierdzielaj, naprawdę.
A brawl is surely brewing. Here goes.
No możesz nie to. Mam w dupie, że tego nie odbijam. Dobra, udało się na szczęście. Już myślałem, że zginę. W sensie stracę HP, o to mi chodzi. Już myślałem, że te ogniki. W sensie ognie. Nie mogę tego odbić, no nie. Najgorszy run. Jak dotychczas. Już go całkiem długo biję. Smoczek się przyda w tym momencie. No już dawaj, spadaj w dół. Dobra, nice. Tak szybko, że nawet ogień nie było widać. Zarąbiście. Nice. Bardzo dobry placement. Zrobię sobie tak. Żeby zrobić tak, dobra. Zabiję też tego subusa przy okazji. O kurde. Taki też mu zabiję. Dobrze mu tak. Giń. Dobra, becz.
Jest! Mamy to! Mamy to. Jeszcze screena walnąłem. Jest, widzowie, w pół godziny. O! Oh my god. O! Nie było odbić, ale no. Będzie B minus. A minus? No w sumie całkiem dobrze, jak na King Dice'a i tego, to po tak długim tym. Braciszkowie pokonali demona i zmusili go, żeby dał im spokój. Przyjmiemy twoją kapitulację, diabeł. <laughs> Zaśmiał się Filuś, ale jeszcze z tobą nie skończyliśmy. To rzekłszy, Filuś i Kubuś zniszczyli wszystkie cyrografy, uwalniając mieszkańców malowanej wyspy z wiecznej niewoli diabeła. Rany buckie, jak ja wszystkim o tym powiem, rozmarzył się Filuś. Chłopcy popędzili na złamanie ucha do domu. Ścigamy się. Ostatni to pęknięty fajans. Zakpił sobie Kubuś i braciszkowie pobiegli. Już w domu zgromadzili wszystkich mieszkańców wyspy. Nie jesteście już diabeła nic winni. Obwieścił Filuś. Czort jeden nie będzie nas już nękał, dodał Kubuś. Czajnisław pękał z dumy, a twardy był z niego jegomość. Goście zaczęli biwatować. Cześć i chwała Filusiowi i Kubusiowi. Hip hip hura, hip hip hura. Świętowali przez dzień cały, a braciszkowie przyrzekli, że już nigdy nie zejdą na manowce i nie zeszli przynajmniej przez jakiś czas, ale to już inna historia. No, potem będzie DLC, man. Widzowie, chcecie DLC? Mogę przewijać X-em, nie wiedziałem. Albo ja. Ej, teraz dla widzów, <laughs> to jest dla fanów strike, bo to... Co nie? Dosłownie. Słyszycie te basy jak buja? <laughs> Nie no, żartuję. FNF już spadło na popularności, ale ja wiecie, jakby ja i tak gram.
There isn't any more. Or is there?
Film. No czyli koniec.
Well, Cuphead and his pal Mugman, they like to
94%. Co to był za śmiech? Jakby czemu nie 100%? W sensie, no nie wybrzydzam, ale... A, no tak, wiem, czego nie zrobiłem. To było tu? Tak. Wyspa 3. Czekajcie. Tu był jakiś ten. Run and gun. Tak, ten. Nie wiem, czy go zrobię jeszcze. O nie, to jest to. No i się walnąłem. No nienawidzę tego run and gun w sensie. No i... Dobra, dlatego tego nie robię, nie. No także skończyłem z diabłem, ze wszystkim. Nie no, ze wszystkim nie. 94% mam, no także do usłyszenia w tym odcinku i cześć.